Witamy Was z końca drogi w Rosji. Tak na poważnie, płyniemy na wyspę Olkhon. Jest miejsce, gdzie kończy się droga. Właśnie dojeżdżamy do przystani. Ten dojazd taki właściwy jest w trakcie remontu. Jest zrobiona boczna droga. Ale tak na serio, droga tu się już kończy, już więcej asfaltu nie zobaczymy przez jakiś tydzień, bo na wyspie Olkhon jest tylko i wyłącznie taki szutr. Wieczór przed tym rejsem, który teraz oglądacie, spędziliśmy na piciu rosyjskiego piwa, który polecił nam Stas. Dobre piwo. To, co wcześniej piliśmy, to okazało się, że to jakieś siki. Piwo pijemy, naprawiając jednocześnie kilka uszkodzeń w samochodzie, w kamperze. Jedną mniej poważną, a drugą troszeczkę bardziej. Pierwsza ma być ta mniej poważna, czyli będzie ta.
Tutaj mamy tak to skonstruowane, że ten wylot ciepłego powietrza z trumy rozprowadzany jest po tej krawędzi, żeby było ciepło w łóżku. To jest strona Aldony, ona z tej strony śpi. No i to powodowało, że jej było <laughs> tylko ciepło w twarz i konieczne jest to, żeby tam zaprowadzić to dalej w nogi. Wtedy Aldona będzie zadowolona.
Bo przypominam o tym, że jesteśmy na Syberii. Tu jest zawsze zimno.
W tym markecie, w którym się zaopatrujemy w Irkucku, nie było takiej rurki. Kupiłem taką zwykłą osłonę na rury. I mimo tego, że jest niebieska, to ma wytrzymywać 90 stopni. I ją zastosuję tak tymczasowo, żeby doprowadzało powietrze na tył samochodu. Mam nadzieję, że nie będzie śmierdzieć.
No to ty mówisz.
Nie, nie powinna się rozpuścić. Śmierdzi?
No kolor ma lepszy niż ta stara, ale jak się nagrzeje.
Rurka ma mniejszą średnicę jak ta rura. I po prostu ją wsadzę i tutaj ją przyczepię. Jeszcze kupiłem taśmę izolacyjną, żeby się nie przesuwała pod kolor.
Pod kolor.
Ta wcześniejsza rurka była na tyle stara, że uszkodziła się podczas wyciągania bransoletki Aldony. Tutaj wpadła jej bransoletka. Jak chciałem wyjąć tą rurę, to po prostu została mi w rękach, wyrwała się i tyle jej udało się uratować. No i teraz takim prostym sposobem próbujemy naprawić to uszkodzenie i powinno to spełnić swoją rolę. Zaraz zobaczymy. Dobra, owinięte. Owinąłem tyle, ile mogłem, żeby się nie odznaczało. Sorry, piwo, tak mocno. Jak się zastanawiacie, do czego nam ta gumka tutaj, to ta gumka służy do tego, żeby przewietrzyć łazienkę po prysznicu, tak żeby nie było dużej wilgoci. Tak to sobie <laughs> wymyśliłem. Ona tu jest integralną teraz częścią, która też leży sobie potem w tym samym otworze. No i jeszcze sprawdzimy. Za aparatem stoi Aldona i zaraz powie, czy jej ciepło, czy nie.
Czy mi wieje na nogi? O.
Uuu, jaki dobry nawet ten.
Oh yeah. <laughs>
Poszumie w mikrofon. Może będzie słychać. Czyli syberyjskie mrozy nam niegroźne. Pierwsze done. Teraz piwo. Nie wiem, czy można na YouTubie tak piwo pokazywać, więc się schowam. No i mówię, że nie wiem, czy można pokazywać, a ty <laughs> daj się napić.
Daj Rosjanom zarobić, to jest dobre piwo.
No dobra, ale to jest alkohol, to nie chodzi o reklamę.
Niech ludzie wiedzą, co kupować. Myśmy kupowali piwo rozrabiane z wodą. Swietłana ze Stasem nas wyśmiali.
To nie chodzi o markę, o reklamę, tylko chodzi o reklamę alkoholu. Rozumiesz?
Rozumiem.
No to odwróć się.
Okej. Tak.
Łyczek dla robotnika.
Prawdziwy fachowiec, wypiłem łyczka. Druga rzecz, którą trzeba naprawić, jest troszeczkę bardziej skomplikowana, bo podczas tego, jak Stas ze Swietłaną jechali z Listwianki z nami kamperem, bo tak się impreza przedłużyła, że
Z nami do Irkucka. Że wylądowaliśmy u nich w domu.
wylądowaliśmy u nich w domu, to musiałem przesunąć tą kanapę. My to rzadko robimy w wersji transportowej. O, obniż się. Ona wygląda...
Widzicie, jak Danielowi spadł brzuch? <laughs> Na van life'ie.
W wersji transportowej ona wygląda w ten sposób i przesuwa się do tyłu. Podczas ciągnięcia po prostu mi to odpadło, ta ścianka, więc muszę ją wzmocnić i przymocować, żeby nam nie latała. Tam trzymamy buty. I
I parasol wystaje.
w rosyjskim markecie, może żeby było jaśniej, kupiłem w tym samym, w którym się zaopatrujemy, taki o, patrz, po polsku jest. Taki profesjonalny sprzęt, no.
Po polsku?
Polsko-rusku. Myślałem, że nie będzie po polsku. Profesjonalny sprzęt, żeby mógł to... O, działa.
A co to jest? To jest wkrętarka?
To jest zakrętak. Cały zestaw kosztował grosze, to jakieś jest takie dupne narzędzie, ale...
Ale ile to kosztowało?
1200 rubli? To będę robił w tym momencie i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. To takie drugie, poważniejsze już uszkodzenie w kamperze. Może trochę się poluzowało to na rosyjskich drogach, na wibracjach.
To znaczy dawno tego nie odsuwaliśmy, bo w ogóle ja nie pamiętam takiej sytuacji, żebyśmy przewozili tutaj ludzi.
Raz na jogę jechaliśmy.
Ale to było 2 lata temu.
No, to na jogę ostatnim razem z nami ktoś jechał.
Nawet jest, tak, na Roztoczek jechaliśmy.
Ale
Jest taki krótki filmik na YouTubie.
zakrętak się też przyda, bo w kamperze jakieś śrubki często się luzują, coś tam przykręcić. Pewnie go i tak wywalę z tego wszystkiego, bo walizka zajmuje więcej jak ten zakrętak. To działem.
To może od razu przykręcisz te śrubki tutaj na łóżku, żeby nam nie skrzypiało.
Okej. One też się z różnych przyczyn rozklekotały. <laughs> Po 10-15 minutach może góra dopływamy do drugiego brzegu. I co jest dziwne, tak jak wjeżdżaliśmy, tak będziemy wyjeżdżać. Każdy będzie cofał. A w sumie tu z przodu też jest drugie wyjście. Ciężko stwierdzić, <laughs> czego nie nawracają i nie otwierają tych wyjść, żeby było prościej. Wjeżdżałem sam na prom, bo Aldona robiła ujęcie. I chyba będziemy wyjeżdżać też osobno, jak jest za darmo. Przycebulimy, przypolaczymy, bo jak w samochodzie nie ma ludzi, to płaci się tylko za kierowcę i za samochód. <laughs> Aldona jest zaskoczona.
Przycebulowaliśmy, prom jest bezpłatny.
I dla samochodów, i dla pieszych.
Udało nam się przeprawić. Drogi na Olchonie wyglądają w ten sposób i tak będzie cały czas.
Albo gorzej.
Tak od pół godziny, od godziny, bo się zatrzymujemy na zdjęcia w sumie. Jedziemy taką drogą, a to jest tylko 38 km od promu do tej miejscowości, do której chcemy dojechać. Teraz są krowy. Stoją na drodze i obserwują turystów. W serwisie, w którym my robiliśmy samochód, powiedzieli, że tutaj dróg nie ma i rzeczywiście tak jest. Jest tutaj ciężko. Ciekawe jak będzie, jak popada jeszcze, czy damy radę przejechać. Ale te małe takie marszrutki, jak ogóreczki, takie nie wiem jak on się nazywa, ten samochód, to tak tu zapindalają, że tylko się kurzy. Co nie drzesz? Mu! Mu! <laughs> Zdziwiona. Ta krowa się nie boi. Ani kamery, ani nas, ani samochodów. Stoi sobie na środku drogi. Samochody ją mijają, a ona jest niewzruszona. Jedzie następny. O, dwa następne. Ogóreczki to chyba ułazy są i one cały ruch obsługują na Olchonie. Dojeżdża się do portu, dopływa się do portu i stamtąd w takiego ułazika i w głąb wyspy. I mimo tego, że Olchon jest wyspą, to jest tutaj najbardziej sucho w całym obwodzie irkuckim. Znowu jedzie ogóreczek. I to widać w ogóle, że są stepy, gdzieniegdzie tylko drzewa. A krowy, żeby się napić, muszą pić w takim bajorku jak świnie. Jedziemy dalej już. Zmęczony jestem, jakbym przejechał z 300 km po takiej drodze. Ale w przypadku kampera nie można szybciej jechać, bo wszystkie szafki znowu się rozklekoczą. I będę naprawiał, tak jak widzieliście na promie. A ty co powiesz o drodze?
Jest gorsze niż na tym półwyspie Święty Nos. To fakt. Jak powiedzieliśmy, że tam droga jest beznadziejna, to nikt tam nie wierzył. I tak patrzyliśmy się, ale jak? To przecież tam nie ma drogi. Ale rzeczywiście mogło być gorsze. Tutaj na największej wyspie Bajkału są najgorsze drogi.
I was set with another, did not know about you till I saw you that summer. At once I knew. Never had to, didn't need to, but sure wanted to go on with you. I don't have to, Sure don't need to, but I want it. I wanna go on like this forever if you want to. It's you and me, we could be anything we wanna be. You and me, we could be free.
I udało nam się dotrzeć w końcu.
Pamiętacie tą skałę z naszej czołówki?
To właśnie ona. Na początku możecie ją podziwiać, my właśnie do niej dotarliśmy. Spotkaliśmy Polaków i
I to dużo Polaków.
idziemy pić po prostu.
<laughs> Jakoś dzisiaj jest wysyp. Tak jak Bajkał jest sercem Syberii, tak sercem Bajkału jest Olkhon. Natomiast <laughs> sercem Olchonu jest właśnie to miejsce
Szamanka. Jest to jedno z 5 najbardziej energetycznych miejsc dla ludzi, którzy wierzą w tę energię.
na świecie.
I tutaj się też odbywają spotkania szamanów z całego świata. Będziemy spać niedaleko, zobaczymy, czy poczujemy tą energię.
Tą energię.
Już po zachodzie i my z Chińczykami też idziemy do kampera. Zauważyliście, że Chińczyków jest wszędzie pełno? I to najgorzej, że tak te wszystkie atrakcje oblegają, że nawet nie można spokojnie zdjęcia zrobić.
Tu w Rosji ich nie lubią.
Ale już ich mało zostało.
I idą następni.
Idą?
Idą. Nawet nie idą, a biegną. Ci, co przegapili.
Zajęli sobie najlepsze miejscówki i koczowali od rana na zachód słońca. Znaleźliśmy wodę. Na Olchonie wody jako takiej nie ma. Można właśnie wodę załatwić sobie tylko i wyłącznie w taki sposób, gdzie na wyspę taka marszrutka przywozi wodę z beczkowozem. Już myśleliśmy, że nie będziemy się myć na tym Olchonie, albo będziemy z Bajkału za pomocą butelki nalewać. A, i jeszcze Rosjanin nie chce od nas pieniędzy. Dajemy mu w takim razie inny prezencik.
Okazuje się, że nad Bajkałem nie ma turystów, a są podróżnicy z pasją i okazuje się, że jest dużo Polaków. I teraz wam pokażę, kto przyjechał na Olchonie.
Chyba
Chłopaki są we dwójkę.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
We dwójkę.
Siemano.
Też prowadzą kanał.
We dwoje.
We dwoje.
We dwóch!
No we dwójkę to jest bezokolicznikowo.
Oj tam.
Flagi, flagi, flagi. Mów,
Cześć wszystkim.
Wjechał.
<laughs> Zaraz dojdziemy.
Car wjechał za mocno. Car wjechał za mocno.
Zapraszamy do siebie wszystkie kampery to lamusy, tylko Powsibroda.
To się wytnie.
Sprawdź to.
Chłopaki nocują w namiocie, dlatego tak hejtują kampery.
No tak, bo jest zimno, ale chcielibyśmy mieć własnego kampera.
Ale to jest dopiero hardcore na Syberii spać pod namiotem. I to jesienią.
Jak ktoś jest twardy.
Czekaj, to co my mamy powiedzieć, jak jedziemy samochodem, a śpimy pod namiotem? Bo nie wiem.
To się...
Nie, my różnie śpimy. Raz w aucie, raz pod namiotem, raz na miesiąc w hotelu.
Poczekaj. Znaczy nie,
Czy to wszystko, co wy macie w plecakach, to właśnie macie na sobie?
Tak.
Tak.
Prawie wszystko.
Ja mam jeszcze jedną koszulkę i jedną parę skarpet.
Nie, nie robimy tak.
Morsami też?
Morsami to my jesteśmy.
Ale oni są od urodzenia, bo są z Mazur, więc wiesz, tu nie ma co podskakiwać.
Oni są urodzonymi morsami.
U nas się po piwo do sklepu pływa.
No, niedawno.
Myślałem, że po wódę.
Tak, ale nie jest tak, że tylko namiot, bo są i...
Kamperoholicy witają.
I Tola gdzieś, tak?
Tola, Nasza kamperoliczka.
Tutaj jest Tola. Członek rodziny.
Pierwszy pies, który się kąpał w Bajkale Polski.
Chciałam wam pokazać naszą piękną zebrę, którą przemierzyliśmy tą całą ciężką drogę.
Rysunek trzeba dać.
Jest zebra.
No właśnie.
Ale to jest model zebra?
Brudna, Ale w każdym
No,
To jest Nissan Zebra.
dalszym ciągu bardzo dobrze się prezentuje.
To jest podtuningowana specjalnie przez nas samochód. Nie ma drugiego takiego na świecie w ogóle, nie? Nasza Nawara oznaczona zebrą, przerobiona przez nas tymi rękami.
Ręcami.
Tymi ręcami, niech będzie. Czy rękoma, żeby było poprawnie.
Jest jedyna w swoim rodzaju, nie ma drugiego takiego samochodu.
Okej.
Nie, nie, stary, to nie jest tak.
Dziękuję.
Każdy samochód jest oryginalny.
<laughs>
My pokażemy nasze auto.
Trzecia ekipa, tak. Dream Team.
Tak, to jest Dream Team Mobile.
O, jak pomalowany ładnie.
Zróbmy tak. Ta strona jest taka, zimowa, akcent zimowy, a druga strona ma akcent letni.
Mhm.
Tu jest zabudowa, zaraz wam opowiem więcej na ten temat. A tu też pozostawię was w niepewności. Cóż to takiego jest z tyłu? Ale skoro już mowa o stronach, to to jest strona letnia. Organizujemy wypoczynek dla dzieci i młodzieży. Natomiast no jeszcze mamy dwa boksy. Ogólnie wybraliśmy się, bo o tym jeszcze nie wspomniałem, z taką dużą ilością bagażu, bo w jednym boksie mamy sprzęt wspinaczkowy, ponton, spływaliśmy w Ałtaju jedną z rzek katunem, mamy paralotnię, z tyłu napęd.
I właśnie nagrałem was, nawet nie wiedziałem, że jesteście z Polski. To wy lataliście.
To tak, to tata latał.
To tak. Ja! A, to już to <laughs> było to widać, bo będzie to w przebitkach przed tym, co mówisz.
No i super, no i Polacy latali przy Świętej Skale.
Może byłem pierwszy?
Nie
Kto to wie?
lataliśmy bezpośrednio przy skale, żeby nie było, nie chcieliśmy naruszać świętego miejsca szamańskiego.
Mhm.
Jesteśmy mocno przeładowani, dlatego samochód pali.
Ładowaniu.
Nawet nie jesteśmy w stanie określić ile.
Nie no, 14 litrów pali.
14, między 14 a 16 litrów.
I to jest Mitsubishi?
Jak na to, co jest Mitsubishi Space Gear Delica.
Jak ciekawe to miejsce, pokazuje, jak dużo ciekawych ludzi tu przyjeżdża. Jeśli chcecie zobaczyć ich relacje i jak wygląda to z ich perspektywy, to subskrybujcie, szukajcie ich na internecie. A my pijemy wódkę. Cześć.
Pozdro!
Zdrówko!
Wasze zdrowie!